Witajcie, ja jestem Tronuss. Zapraszam na przygodę w świecie zombie i polujących na siebie ludzi. Po ostatnim pobycie w Smallville, który jest tutaj, zmierzamy do Emerald Peak Retreat, który mamy przed sobą. Zobaczmy, co można tu znaleźć. To jest nieduża lokacja. Z nailgunem to będzie dużo przyjemniejsze teraz niż z nożem. Repair kit może się przydać, jeśli znajdziemy samochód. Nie będziemy go dłużej używali. Na razie duct tape nie biorę, bo nie mam schematu do stworzenia tłumika. Może mam. O, mam! Mam schemat do stworzenia tłumika. Doskonale. Doskonale. W takim razie zabiorę, wyrzucę jednak to. Zabiorę tą taśmę klejącą. Teraz wystarczy, że zajdziemy butelkę. Już będzie można stworzyć tłumik, który oczywiście może się przydać. O, bandaż. Ho! Pack M Ammo Box. No to jest ciekawa bardzo rzecz.
Mam nadzieję, że nie zniknie <clears throat> zaraz. No niestety on dużo waży. Ale cóż, mogę wyrzucić jeszcze to. Dobrze, zebrałem go. On może być bardzo ważny w przyszłości. Bo gdybyśmy znaleźli PKM-a, to można pokonać jakiegoś super zombie wtedy. Już bez najmniejszych problemów. Ale dobrze. Teraz zmierzamy już do Clearview. To dosyć duża i bardzo ciekawa miejscowość. Jeśli gracie na serwerze z innymi graczami, to prawdopodobnie któryś z nich się tu zapuści. Jest tu wiele ciekawych miejsc i interesującego lootu. Dosyć wygodnie zaczyna się lutować Clearview od północy, ponieważ od północy, blisko końca tej miejscowości, znajduje się posterunek policji. Cała miejscowość jest dosyć duża, dlatego chciałbym pokazać najciekawsze miejsca. O, i to jest właśnie jedna z bardzo interesujących rzeczy w Clearview, że można znaleźć tutaj itemy i czasami te itemy zawierają dosyć bardzo interesujące rzeczy. Teraz tym razem się nie powiodło, dlatego że jest tutaj jedynie Jericho, a może jeszcze tutaj będą inne. Nie, tutaj nie ma innych. Więc Jericho zostawię i pójdę dalej.
Tutaj chyba też się respi item, jeśli dobrze pamiętam, ale w tym momencie go nie ma. Można założyć, że ta ulica jest ulicą główną Clearview i przy tej ulicy znajduje się chyba najciekawsza rzecz w tym mieście. Więc chciałbym to pokazać właśnie. O, ale już jakiegoś gracza mamy. To jest sklep. Ja się napiję, bo znalazłem drink. <coughs> Na razie mało mi przybywa, bo dużo mi brakuje. Ale niedługo zacznie mi przybywać, jeśli uzupełnię o wystarczającą ilość. Znowu jesteśmy sami. Zatem tu są wozy strażackie, na których są środki leczące zazwyczaj. Już widać. No, straż pożarna, gdzie również można różne rzeczy znaleźć. Tam jest szczepionka na górze. O, za dużo. Uwaga. No dobra. Następna szczepionka.
Ale muszę coś wyrzucić jednak, dlatego że mam za dużo w plecaku rzeczy. Ja wyrzucę tą broń. Sobie wezmę. Dobra. Szczepionka się może przydać zawsze. Ta już zniknęła. To jest duży sklep, także w tym dużym sklepie zazwyczaj można znaleźć jedzenie. Tu są lornetka, ale ja mam rangefinder. Chociaż może lornetka będzie ciekawsza, ponieważ ona ma większe pole widzenia. O. Bardzo dobrze. O, jeszcze. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Tu mamy pocztę. O, jest nailgun. Bardzo dobrze. Tutaj w tej kawiarni też czasem można znaleźć itemy, te skrzynki. Więc zajrzę. O właśnie. I tym razem Mossberg. No bo Mossberg jest dosyć ciekawy, ale powiedzmy, że go wyrzucę. Antybiotyki. Dobrze. Dobrze, można wyjść. Tutaj jest mnóstwo różnych innych domów, które można oczywiście lutować. Ale najciekawszą część myślę, że mamy już za sobą Clearview. Dlatego teraz udajmy się w kierunku następnej miejscowości. Jeszcze tu lutując po drodze okoliczne domy. Następny item, który jednak waży. Dobrze. O, to jest też shotgun, ale nie automatyczny. Ja wolę AA-12. Tu jest jakiś żarcie, ale ono zabiera dużo wody, także ja go nie będę brał.
Szkoda, że nigdzie żadnej pustej butelki nie znalazłem. A w tych itemach mogą znaleźć się bardzo ciekawe rzeczy. Kamizelki kuloodporne, również dobra broń typu PKM na przykład. <laughs> Również snajperka. Dlatego warto się nimi interesować. Dobra, to sobie zabiorę. Chodźmy na tą wysepkę w drodze do Shrud Farm. Tutaj też bywają ciekawe rzeczy czasami. W tym namiocie. No, tym razem nic nie ma, ale... Zatem zmierzamy do Shrud Farm. Ale wokół Shrud Farm są również inne farmy, które można lutować. To jest cały taki obszar, na którym znajduje się sporo mniejszych miejsc do lutowania. W niektórych są zombiaki, w niektórych nie ma. Także jest wiele miejsc do przeszukania.
Na takich blokadach czasami można znaleźć ciekawe przedmioty typu broń, kamizelki, lekarstwa, jakieś inne rzeczy. Jeszcze zajrzę do tego śmietnika i idziemy dalej. Jak widać, tutaj cała okolica jest usiana takimi farmami różnymi i mniejszymi miejscami, które można lutować. Jedno z takich miejsc właśnie sprawdzę. Tutaj nie ma zombiaków, akurat w tej lokacji. Także śmiało można biegać. Jakaś patelnia, jedna i druga. Latarka, proch. Tu latarka. To jest magazynek do AKM-a. To zabiorę. Tu mam barykadę, ale zostawię ją. Dużo patelni.
Średni plecak, ale go mam. Już. Dobrze. Shrud Farm znajduje się przed nami. <clears throat> Tam. Po dobiegnięciu tam myślę, że możemy skończyć ten odcinek. Nic więcej tu ciekawego nie ma. Dlatego oddalimy się z tego miejsca.
Następną lokacją, którą odwiedzimy, będzie Rifle Ridge, ale to już w następnym odcinku. I tymczasem żegnam się z wami, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie kciuki, piszcie. Pozdrawiam was, cześć.